Czujesz to wciąż. Nawet mówiąc, że już minęło. Nawet próbując przekonać siebie, że to już nie ma znaczenia. Nawet gdy wszyscy sądzą, że przeszedłeś nad tym do porządku dziennego. Ale prawda jest taka. Ta osoba nigdy nie umiała odejść. Odeszła ciałem, ale zostawiła wszystko rozżarzone wewnątrz. Nie umiała zakończyć. Zamknęła drzwi, ale nie zabrała energii. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, ale przestrzeń stała się przepaścią i nawet z daleka ciągle powraca. Z myślami, z wspomnieniami, z ciężarem, który nie ma nazwy, ale go nosisz. Ta osoba nie chciała iść z tobą, ale także nie pozwoliła ci iść samemu, bo odeszła, ale cię nie puściła. Nadal jest obecna w milczeniu. W tych dniach, kiedy czujesz coś, a nie wiesz, co to jest. W momentach, kiedy budzisz się z ciężarem na sercu, bez wyjaśnienia. Ta osoba nie pisze wiadomości, ale wciąż krąży, wciąż obserwuje, wciąż reaguje. Nie słowami, ale tą dziwną obecnością, która wisi w powietrzu, jakby coś wciąż było do rozwiązania. I czujesz to, bo nie da się oszukać percepcji. Są więzi, których nie widać, ale odczuwasz w ciele. Jest połączenie, które trwa nawet po zakończeniu. Nie dlatego, że powinno, ale dlatego, że nigdy nie zostało przerwane. Ta osoba odeszła, ale nie zabrała tego, co rozsypała wewnątrz. Podjęła decyzję, odwróciła się plecami, ale zostawiła ślady. I ty, nawet nie chcąc, nadal zbierasz kawałki, które nie są twoje. Ciągle próbujesz zrozumieć, co zrobiłeś źle. Próbujesz uzasadnić nieobecność. Próbujesz wypełnić dziury, które nie były twoje, a które otworzyli. Dość. Ta osoba odeszła z własnej woli, a ten, kto odchodzi w ten sposób, ponosi odpowiedzialność za odcięcie się. Nie jesteś tymczasowym miejscem dla kogoś, kto nie umie zostać. Nie jesteś schronieniem dla kogoś, kto pojawia się tylko, gdy potrzebuje. Nie jesteś wsparciem dla kogoś, kto znika po wzięciu wszystkiego. Ta osoba nie potrafiła się odciąć, ale to nie jest twoja rola, by wciąż trzymać to, co już cię złamało. Jeśli cię to poruszyło, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Czy kiedykolwiek czułeś coś takiego? Powiedz mi w komentarzach. Wciąż czujesz. Nawet próbując iść naprzód. Nawet otoczony nowymi rozpraszaczami. Nawet wśród ludzi. Czujesz. Bez wyjaśnienia. Bez logiki. Bez chęci. Bo ta osoba odeszła, ale nie opuściła twojego wnętrza. To nie było zwykłe odejście. To nie był definitywny koniec. To była źle przeprowadzona zmiana, rozłączenie, które zostało w połowie. I najtrudniej to przyznać. Ta osoba odeszła z wyboru, ale przywiązała cię impulsywnie. Nie zauważyłeś tego na początku, bo starałeś się szanować, starałeś się zaakceptować przestrzeń, starałeś się dać czas. Ale to, co było pauzą, przerodziło się w nieobecność. To, co było przestrzenią, stało się przepaścią.
A to, co było wątpliwością, przekształciło się w odległość. Ta osoba chciała odejść. Powiedziała, że potrzebuje. Sprawiła, że wydawało się, że chodzi o nią. Sprawiła, że wydawało się, że to z troski. Ale to była tylko ucieczka. Ucieczka od czegoś, czego nie potrafiła utrzymać. Ucieczka od uczucia, którego nie chciała nosić do końca. Jednak mimo to ta osoba nigdy naprawdę się nie odcięła. I ty to dostrzegasz. Może nie w faktach, ale w polu. W sposobie, w jaki wciąż myślisz. W sposobie, w jaki wciąż czujesz. W sposobie, w jaki wciąż czegoś oczekujesz, nie wiedząc czego. Ta osoba wciąż w tobie wibruje, nawet po wszystkim, nawet po nieobecności. Nie z miłości, ale z źle przeciętej więzi. Z rozmów, które źle zakończono. Z prawd, które nie zostały wypowiedziane. Z rzeczy, które unosiły się między wami. A teraz nosisz to wszystko. Nosząc to, co powiedziała. Nosząc to, czego nie miała odwagi powiedzieć. Nosząc obietnice. Nosząc milczenia. Nosząc nawet uczucia, które nie są twoje. Zauważyłeś to? Są bóle, które czujesz, że nie narodziły się tam. Zostały przeniesione. Zostały wpłacone. Ta osoba opuściła twoje życie, ale zostawiła emocjonalny chaos. I nikt tego nie widzi. Bo na zewnątrz wydajesz się dobrze. Na zewnątrz wydajesz się w pokoju. Ale są dni, kiedy budzisz się i czujesz, jakbyś oddychał za dwóch. Jakbyś żył za dwóch. Jakbyś czuł za dwóch. Ta osoba cię nie uwolniła, ale też nie została. Utknęła w połowie drogi i zostawiła cię uwięzionym też. Dostrzegasz to w detalach, w tej konkretnej porze, kiedy myśli wracają, w tym miejscu, które straciło kolor, w tej piosence, która wciąż pali. Dostrzegasz to w ciele, w supłach w gardle, w ciężarze na ramionach, w uczuciu, że jesteś obserwowany, mimo że jesteś sam. Są takie obecności, które trwają nawet po nieobecności. Są takie więzi, które się utrzymują nawet bez wzajemności. I to nie jest romantyzm, to nie jest niedosyt, to pole, to częstotliwość, to energia. Ta osoba wciąż jest z tobą połączona, nawet bez komunikacji, nawet bez szukania. Czujesz, kiedy coś się z nią dzieje, nawet nie wiedząc, co to jest. Nagle zmieniasz nastrój, a potem odkrywasz, że to nie był twój. I to męczy. Męczy, bo próbujesz iść naprzód, próbujesz zająć umysł, próbujesz zrobić miejsce dla nowych uczuć, ale ta osoba zajmuje miejsce, które nie zostało opróżnione. A prawda jest taka. Nie opróżni się, dopóki sam na to pozwalasz, bo wciąż tam jesteś, czekając, aż ona odłączy się pierwsza. Czekając, aż powie coś, co zakończy. Czekając, aż uwolni cię od tego, co spowodowała. Ale ta osoba tego nie zrobi, bo nie ma świadomości tego, co zostawiła, lub udaje, że nie ma, I w tym momencie musisz uświadomić sobie. Uświadomić sobie, że jesteś uwięziony w więzi, która nie wraca, ale też się nie kończy. Uwięziony w oczekiwaniu, które cię paraliżuje. Uwięziony w echos, które już nie ma źródła. Przychodzi moment, w którym musisz powiedzieć, ta osoba już tu nie jest, ale ja wciąż jestem. I to dla siebie muszę się uwolnić. Uwolnienie to nie zapomnienie, to nie wymazanie, to wyciągnięcie duszy z niewoli. Ta osoba może wciąż czuć, może wciąż krążyć, może wciąż być połączona, jeśli chce, ale nie musisz już być odbiornikiem. Możesz zamknąć drzwi pola. Możesz powiedzieć energetycznie dość, bo ta osoba odeszła. I kto odchodzi, zabiera wszystko lub powinien zabrać. Nie musisz przechowywać emocjonalnych resztek nikogo. Nie musisz nosić fragmentów, które do ciebie nie należą. Nie musisz dalej być schronieniem dla kogoś, kto już cię opuścił. Jesteś żywym terytorium, jesteś całością, zasługujesz na obecność, zasługujesz na wzajemność. Nie jest twoją rolą być sentymentalnym wspomnieniem dla nikogo. Ta osoba nie potrafiła się odciąć, ale teraz to ty wybierasz. Wybierz, aby przestać się wewnętrznie kręcić, by podtrzymywać to, co już się zawaliło. Wybierz, aby odciąć to, co nadal cię przytrzymuje. Wybierz, aby zostawić przestrzeń wolną. Wybierz, aby otworzyć przestrzeń na odczuwanie czegoś innego. Nawet jeśli boli. Nawet jeśli wydaje się to złe. Nawet jeśli wydaje się, że to za wcześnie. Byłeś już obecnością, która nigdy nie odeszła. Nawet po pożegnaniu? Napisz, musiałem to usłyszeć. Czujesz to również? Powiedz mi, czy to ma sens dla ciebie na tym etapie? Napisz tak w komentarzach. Podziel się tym wideo z kimś, kto musi uwolnić się od obecności, która już powinna odejść. Ta osoba może nawet być nadal związana z tobą z własnej woli, z braku, z ego, ale decyzja o uwolnieniu się jest tylko twoja. A jeśli masz odwagę spojrzeć na wszystko, co pozostało, bez ucieczki, bez romantyzowania, bez udawania, zauważysz, że to nie jest miłość, to uwięziona energia, to źle zakończona więź, to emocjonalny ładunek, który do ciebie już nie należy. Ta osoba nie potrafiła zamknąć cyklu, ale ty możesz i musisz. Czy jesteś gotów, aby puścić, nawet jeśli nigdy nie powiedziała do widzenia? Czy potrafisz wyobrazić sobie, co przyjdzie, gdy to pole będzie czyste? Ponieważ ta obecność, która nigdy nie odeszła, zajmuje miejsce czegoś, co jeszcze nie nadeszło, ale przyjdzie, kiedy na to pozwolisz. Dostrzegasz to, nawet gdy próbujesz to racjonalizować, nawet gdy mówisz sobie, że już minęło, nawet gdy próbujesz zająć się tysiącem rzeczy, aby już nie czuć. Dostrzegasz to, że ta osoba wciąż istnieje w tobie, ale nie jako miłość, nie jako tęsknota, lecz jako nierozwiązany fragment, więź, która nie miała końca, bo nigdy nie miała odwagi na to. Ta osoba zostawiła luki.
Nie powiedziała wszystkiego, nie zamknęła niczego, po prostu się oddaliła, zniknęła. I w ten sposób zasiała zamieszanie. I zamieszanie pozostaje. Jak cienka mgła, jak wewnętrzny szum, jak rodzaj niedokończoności, której nie potrafisz nazwać. Ta osoba zostawiła cię w stanie oczekiwania, nawet nie prosząc, nawet nie zasługując, i ty, nie zdając sobie sprawy, zacząłeś żyć między pauzami, między wątpliwościami, między wspomnieniami, które nawiedzają cię w ciszy. Są dni, kiedy czujesz się nawet dobrze, ale wystarczy zapach, dźwięk, miejsce i wszystko wraca. Ty wracasz, tam, gdzie już nie chciałeś być. Ta osoba stała się nieobecną obecnością. Kimś, kto już nie jest, ale nadal działa, nadal waży, nadal wpływa na twoje uczucia. A najbardziej okrutne? Ta osoba wciąż żyje, jakby nic nie było w toku, jakby nigdy nie zostawiła śladu w tobie. Ale ty nosisz to w sobie, a to wyczerpuje, bo wymaga od ciebie więcej niż się wydaje. Zaczynasz wątpić we własną intuicję. Zaczynasz myśleć, że przesadzasz, że widzisz rzeczy, które nie istnieją, że musisz iść naprzód. Ale to nie jest proste, bo nie chodzi o to, by iść. Chodzi o to, by oczyścić. Chodzi o to, by usunąć niewidzialne kotwice. Chodzi o to, by uwolnić to, co zostało wchłonięte. Ta osoba wciąż wibruje w tobie i może nigdy nie przyzna się do tego. Może nigdy nie powie: zostawiłem cię uwięzionego w bezkończącej się historii, ale nie potrzebujesz tego wyznania. Już to wiesz, już to dostrzegasz. Nie przez to, co ta osoba robi, ale przez to, czego nie robi. Przez ciszę, która mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. Przez nieobecność, która nigdy nie stała się rzeczywistym oddaleniem. Przez energię, która wciąż cię otacza. A teraz musisz zrobić to, czego ona nigdy nie zrobiła. Przerwać, zakończyć, sfinalizować. Nie na podstawie dialogu, ale na podstawie decyzji, bo ta osoba już odeszła. Brakuje tylko, byś to zaakceptował. Czy zauważyłeś, że żyjesz w cieniu tego, próbując kochać na nowo, ale nie mogąc oddać się całkowicie? Próbując zacząć od nowa, ale wciąż ciągnąc kawałki innej historii? To cię paraliżuje. I wiesz to. Nawet gdy udajesz, że już nic nie czujesz. To nie jest miłość. To jest nieprzerwana więź i nie zniknie z czasem. Znika tylko dzięki wyborowi, dzięki obecności, z konfrontacją. Ta osoba wciąż żyje, bo wciąż dajesz jej przestrzeń. Wciąż utrzymujesz uchyloną furtkę. Wciąż karmisz małą, nieświadomą nadzieję, że wróci, że zrozumie, że przeprosi, że powie: wciąż cię czuję, ale nie powie. A jeśli powie, to nic się nie zmieni, bo to, co teraz ma znaczenie, to nie to, co ta osoba robi. To, co decydujesz zrobić z tym, co zostało.
Żyjesz w emocjonalnej przeszłości kogoś, kto już poszedł na zewnątrz, tylko nie przeszedł wewnętrznie, bo kochać cię nie wystarczyło, by zostać, ale stracić cię też nie było wystarczające, by się odciąć. Ta osoba została gdzieś pośrodku. Ani obecna, ani nieobecna, ani twoja, ani daleko. I masz prawo zerwać z tym, nawet bez zgody, nawet bez ostatnich słów, nawet bez zakończenia, którego byś pragnął. Nie potrzebujesz, żeby ta osoba cokolwiek powiedziała. Musisz tylko powiedzieć sobie, nie będę dłużej czuł się niedokończony. Czujesz to teraz? Więc napisz poniżej, wybieram siebie. A jeśli to cię dotyka tak, jak dotyka wielu ludzi, skomentuj. Potrzebowałem to przeczytać. Ta osoba jest w tobie. Nie dlatego, że zasługuje. Nie dlatego, że została, ale dlatego, że nie pozwoliłeś sobie na uwolnienie się. Zachowałeś wszystko, nawet to, co cię zraniło, nawet to, co już nie miało sensu, nawet to, co nie było twoje. Nadałeś imię miłości temu, co było przywiązaniem. Nadałeś imię przeznaczenia temu, co było powtórzeniem. Nazwałeś to połączeniem, co było tylko źle traktowaną nieobecnością. I teraz jesteś zmęczony. Bo utrzymywanie kogoś w polu wymaga siły. Nawet jeśli mówisz, że zapomniałeś, wciąż wibrujesz w tym samym miejscu. Umysł może kłamać, ale energia nie. Wciąż powtarzasz trasy, wciąż odczuwasz brak, nawet wiedząc, że nie ma już nic do przeżycia tam. Wiesz dlaczego? Bo ta osoba zostawiła w tobie zaległości i stałeś się schronieniem dla tych zaległości. Ona nie wie, że wciąż cię trzyma, a może wie i to lubi, bo są ludzie, którzy nie kochają, ale też nie wypuszczają. Ludzie, którzy nie chcą powrotu, ale także nie chcesz, byś był cały. Ludzie, którzy odchodzą, ale wciąż oczekują, że będą odczuwani. Chcą być niezapomnianą nieobecnością. Chcą być powracającym bólem. I pozwoliłeś na to. Karmisz to. Oddałeś się aż po koniec. Ta osoba nie wróciła, ale ty wciąż czekałeś. Nie w słowach, ale w wibracji. W głębi serca wciąż masz, a co jeśli? Zachowane miejsce. Rodzaj dyskretnej iluzji, prawie niedostrzegalnej. I to cię trzyma. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim byś był? Bez tej osoby w sobie? Kim mógłbyś być, gdybyś nie musiał już zmagać się z tym, co po niej zostało? Czy wyobrażałeś sobie obudzić się bez tego ciężaru? Bez tego imienia zajmującego miejsce, które nie należy do niego? Bez tego zamieszania między obecnością a brakiem? Musisz się tego pozbyć, nie dla innej osoby, ale dla siebie. Musisz usunąć niewidzialne haki.
Obietnice, które nigdy nie nadeszły. Słowa, które trzymały cię w miejscu oczekiwania. Ta osoba prawdopodobnie nigdy nie dostrzegła zniszczeń, które spowodowała. Ale ty już to dostrzegłeś. I dlatego teraz cięcie musi być twoje. Twoje. Twoimi rękami. Z twoją prawdą. Z twoją obecnością. Ta osoba nie ma już prawa tu mieszkać. Już za dużo ustąpiłeś. Już za długo czekałeś. Już implodowałeś wewnętrznie więcej niż powinieneś. Teraz jest czas, aby zakończyć, aby zwrócić to, co już nie należy do ciebie, aby przestać usprawiedliwiać nieobecność innych swoją przesadzoną obecnością. Musisz wyjść z tej pętli, nawet jeśli nie miała końca, nawet jeśli zostałaś pozostawiona w próżni, nawet jeśli nigdy nie usłyszałeś prawdziwego do widzenia. Prawda tkwi w tym, co czujesz. A jeśli to, co czujesz, cię pomniejsza, wyczerpuje cię, paraliżuje, to już wystarczy. Ta osoba nie potrafiła zostać, nie potrafiła się zatroszczyć, nie potrafiła zakończyć. A teraz to ty musisz umieć, umieć odejść, umieć puścić, umieć zakończyć dla siebie. Masz to prawo, aby uwolnić się od tego, co już ci nie służy. Aby wyjść z wibracyjnego pola kogoś, kto już stał się przeszłością. Aby spojrzeć w lustro bez tej obecności zajmującej twoje oczy. Nie należy być lojalnym wobec kogoś, kto zostawił tylko pustkę. Nie należy być wiernym temu, co przynosi tylko zamieszanie. Nie należy być obecnym dla kogoś, kto nigdy nie widział cię w całości. Ta osoba już odeszła. Już zdecydowała się na wyjazd. Już poszła bez ciebie. To, co wciąż tam jest, to nie jest miłość. To emocjonalna pamięć, to uzależnienie uczuciowe, to nagromadzona pustka. A pustka potrzebuje przestrzeni, aby odejść. Musisz otworzyć drzwi. Jest coś w tobie, co wciąż trzyma, ale jest coś głębszego, co pragnie się uwolnić. Jesteś w tym punkcie i nie ma sensu uciekać, ani negować, ani racjonalizować. Pole wie, ciało czuje, dusza krzyczy. A jeśli na chwilę uciszysz świat, usłyszysz, zauważysz. Ta osoba już nie ma tutaj swojego miejsca. Jeśli to teraz mocno cię dotyka, napisz: puściłem, puściłam. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś aż takiego niewidzialnego więzienia? Opowiedz mi. Bez filtrów. Tutaj możesz. Jeśli to cię dotknęło, skomentuj, zapisz się, zostaw lajka i podziel się z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć.